Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzenikniona mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Boszego pragnę ofiarować prosząc Cię, Duchu Święty, o Twoje dary dla całego narodu polskiego. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i woto która wytrysłaś wówczas z serce słodszego słowego, jako strój, miesięc dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, na nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzycia nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako Jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Ducha świętego, święty Kościół powszechny, święty chłopcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polesnej męki miejmy osiedzie dla nas, i świata całego klajeko polestej męki mimi się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimi się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimi się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimi się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimi się citle nas. I świata całego. Klajko polestej męki, mi miło sięcie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mi miło sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mi miło sięcie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mi miło sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne ofiaruje Ci ciało i krew duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klajeko porstej męki mimiją siędzietle nas i świata całego klajeko porest tejj męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko poreststej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porest tejj męki, mimią się citle nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej sieci dla nas i świata całego. Dla Polesnej Męki miej Cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiło się citle nas i świata całego, klejko polestnej męki. Mimiło się citle nas i świata całego, klejko polestnej męki. Mimiło się citle nas i świata całego, klejko polestnej męki. Mimiło się citle nas i świata całego, Klajko polestnej męki. Mimiło się citle nas i świata całego, klejko polestnej męki. Mimiło się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiuje się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiuje się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiuje się dla nas i świata całego, dla jego męki. mimo się dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne. Oferuj Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, za grzechy nasze i świata całego. Dla jego męki, mimi mił dla nas i świata całego. Dla jego męki, miej mił dla nas i świata całego. Dla jego męki męki, dla nas świata całego. Klajko polskiej męki. mimi się dla nas, i świata całego. Klajko polskiej męki, mimi się dla nas, i świata całego. klajeko o męki, mimo się cytlenas nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się dla nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się dla nas, i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiło się nas i świata całego. Klajek oporstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko prestej męki mimo się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się dla nas i świata całego. Święty Boże. Święty mocny, święty nieśmytelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmytelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmytelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed topą, jako krzyżnik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie karci słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwą składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu, w danej chwili, ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich pokłu, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamą Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sami na krzyżu, przez najświętszą, a koniem Twoją, przez miłosierdzie serce, Boże, daj łaskę spawienia duszom, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieszne Boże, osłoń nas przed oczami swoich duchów, sechci posłużyć się chrami ludzkimi aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu Boży. Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin świętej miłości, rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostrakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych Św. Z Panem Pokiem Akaja.